Słuchajcie, jak efektywnie, tanio przygotować materiał. Jak go rozłożyć, żeby nie było zamieszania, to jest jedno. Ale jak efektywnie, dlaczego Niemcy pracują w ten, a nie inny sposób, jak to zrobić? Zobaczcie, ładowarka V7, łyżka mieląco przesiewająca, ona służy do tego, żeby to wszystko, co nam nie leży, usunąć ze żwiru, ażeby przemielić glinkę, ażeby spowodować, że ten materiał zacznie nam się we właściwy sposób zagęszczać. My tutaj dzięki tej łyżce odzyskujemy materiał z wykopania jednej dziurki. Tak, widzimy. I teraz w tym momencie będzie jechał. Jaka, moi drodzy, jest sytuacja? Sytuacja jest tego typu, że na Vario 57 mamy założony system laserowy. W tym momencie lemierz pracuje sobie w automacie. Proszę Was pięknie. I on przygotowuje materiał do pracy. Momentami musi sobie podsypać. Symulujemy tutaj pracę, a więc to nie jest typowa praca, tak jakbyście ją wykonali. Ale jeżeli mielibyśmy robić właściwie, to właśnie tą tutaj łyżeczką przygotowujemy wszystko to, co nam jest potrzebne. Drugi punkt, dlaczego łyżka, dlaczego na lemierz? Właśnie, brakowało mi materiału. Spokojnie, tam gdzie mam niedobór, proszę Was pięknie. Jeszcze jedna z niespodzianek. Na ramieniu jest nowa łyżka BMA, wzmocniona z bezlem, taka pancerka szefa. No i teoretycznie tutaj mamy pierwszą warstwę, zagęszczenie, czy jak wolicie to, co macie zrobić, tam mamy warstwę przygotowanie materiału. Mamy żwir prosto z wykopu. Po przemieleniu go jest materiał gotowy do zagęszczenia, gotowy do podłożenia. Dzisiaj pracujemy z brukiem. Nie ma konieczności układania na kamieniu i tym podobnym, nie ma otoczaka. Ale to także pokażemy, czym różni się podbudowa zależnie od typu wykonywanej pracy. To, co widzicie tutaj, to też i podstawa niemieckiej techniki pracy, czyli midi koparka plus ładowarka. Dlatego oni tak to robią, bo to im oszczędza dużo pieniążków. Ładowarka służy do rozwózki palet, przygotowania materiału, transportu na budowie, natomiast koparka służy nam do przygotowania podłoża i tym podobne. Tak to się kształtuje.
Bardzo często jest sytuacja taka, że pracując na budowie mamy żwir. Tak jak tutaj u nas materiał jest pozyskany w wyniku naszej pracy i ten materiał nam zostaje. Jeżeli ten materiał nam zostaje, nie musimy go budować. Do tego służy osprzęt, do tego służy łyżka niwelująca, aby przygotować podbudowę, do tego służy łyżka mieląca, aby ten materiał zrecyklingować, wykorzystać ponownie. Dzięki!